Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku instruktażowym. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w poprawny sposób zaaplikować nasz długodystansowy wosk Route x52, tak aby praca z nim była szybka, skuteczna i bezproblemowa. Słuchajcie, jeżeli chodzi o woskowanie, to powinniśmy tutaj zacząć od najbardziej kluczowego elementu, czyli poprawnego przygotowania lakieru. Najczęściej występujący błąd ma miejsce wtedy, kiedy auto jest polerowane i ostatnia pasta finiszowa jest bardzo tłusta i zawiera mnóstwo wypełniaczy i nie jest porządnie wymyta. Po używaniu takiej tłustej pasty, jeżeli przelecicie cały lakier tylko delikatnym roztworem alkoholu izopropylowego, nie oznacza to, że jest dobrze odtłuszczony i z takiego woskowania nic nie będzie, ponieważ Route x52 chciałby się na maksa przykleić bezpośrednio do lakieru, a jeżeli pasta jest tłusta, jest niewymyta, to podczas polerowania ten wosk będziecie tylko przenosić z jednej strony na drugą i wystąpią jakieś niepożądane skutki. Dlatego też, jeżeli używacie tego typu past, konieczny jest bardzo mocny produkt do wymywania ich, ewentualnie jakiś zmywacz silikonowy i najlepiej byłoby, gdybyście na samym końcu mocnym stężeniem ipy przetarli wszystko, żeby mieć pewność, że lakier jest jałowy i przygotowany do woskowania. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju cleanery, to nasz produkt Synthetic Glaze i Carnauba Creme odpowiednio po 2 godzinach wiązania około w temperaturach pokojowych jest już w stanie przyjąć wosk, ponieważ nie są to produkty tłuste, więc spokojnie można je wykorzystać. Dzisiaj mamy przykład samochodu, który jest porysowany, występują na nim drobne hologramy, które pokażemy Wam też pod światło, ale nie był nigdy polerowany, nie ma na nim absolutnie żadnej pasty polerskiej. Umyliśmy go pianą i szamponem, ale dla pewności za chwileczkę przeprowadzimy jeszcze deironizację, czyli użyjemy produktu Iron Less, który ściągnie nam opiłki metaliczne powbijane właśnie w tą część testową i ściągniemy również asfalt produktem Tar Remover. Dopiero na samym końcu, po pełnym opłukaniu właśnie powiedzmy tych drzwi, na których będziemy pracować, użyjemy mocnego roztworu alkoholu izopropylowego i pokleimy sobie taśmą tutaj, powiedzmy zrobimy sobie taki szeroki pas, żebyście zobaczyli też porównanie 50 na 50, jak to będzie wyglądało. Zabierajmy się do roboty.
Słuchajcie, teraz bierzemy mocne rozcieńczenie alkoholu izopropylowego, nasączamy mikrofibrę z jednej strony i odtłuszczamy cały element, żeby był gotowy do woskowania. Tak jak widzieliście przed chwilą, dokładnie oczyściliśmy lakier, nie ma na nim żadnego asfaltu, żadnych opiłków metalicznych, nie został otłuszczony mocnym roztworem ipy i nie ma też mowy o żadnej paście polerskiej. Wycięliśmy sobie tutaj część naszego elementu, na której będziemy przeprowadzać test. Jeżeli chodzi o wosk Route x52, to jest to wosk, który docieracie po około minucie dwóch. Więc jeżeli pracujecie na bardzo dużym elemencie, to możecie spokojnie podzielić go na dwa bądź nawet na cztery części, żeby było Wam maksymalnie wygodnie. Drugim najczęściej popełnionym błędem przy aplikacji tego wosku jest po prostu nakładanie zbyt dużej warstwy lub zbyt długi okres oczekiwania przed polerowaniem. Dlatego też już Wam pokazuję, jak trzeba to zrobić poprawnie. Tak jak widzieliście przed chwilą, wosku nałożyłem bardzo mało. Pamiętajcie, że w Route x52 nie trzeba wsadzać pada i kręcić nim 5 razy w prawo i w lewo, bo wtedy z pewnością wyciągniecie wosku za dużo. Delikatne dotknięcie absolutnie wystarcza. Wosk dotarliśmy od razu dwoma mikrofibrami i przygotowaliśmy specjalnie standardowe 360 które poradziły sobie bez trudu. Pod lampą LEDową też widzieliście, że nie występują żadne mazy ani hologramy i wosk dotarł się tak, jak powinien. Za chwileczkę odkleimy sobie taśmy i sprawdzimy efekt hydrofobowy, ale chciałbym Wam jeszcze zwrócić uwagę na to, że wosk jest bardzo miły w dotyku. Widać, że lakier fajnie go przyjął, jest uwydatnione mocno ziarno. Co prawda to jest lakier, na którym ciężko wykazać efekt przyciemnienia, ale za chwileczkę podejrzewam, że na lusterku na pewnym elemencie doskonale będzie on widoczny. Jeżeli chodzi o trwałość tego wosku, to nasze minimum, które określiliśmy na 3 miesiące, w przypadku takiej aplikacji jest gwarantowane. Jestem przekonany wręcz, że przy obecnych warunkach pogodowych i myciu ręcznym może się okazać, że ten wosk tutaj wytrzyma nawet 2 razy dłużej. Zabierajmy się do polewania wosku. Mocne, co? Więcej testów znajdziecie na naszym Facebooku i na Instagramie. A wosk route x52 dostępny jest w dobrych sklepach detailingowych na naszej stronie www. Do zobaczenia.